W dzisiejszym filmie odpowiemy sobie na pytanie, czy korzystniej jest wykonać taką instalację samemu na gruncie, wygodnie, nie skacząc po dachu, czy zdecydować się na montaż przez firmę, na przykład w tym przypadku na takim budynku. Z poprzedniego filmu znacie już koszty, przynajmniej przykładowe oferty na wykonanie takiej instalacji przez firmę. Najtańsza oferta opiewała na kwotę 22 tysięcy złotych. Natomiast tutaj właśnie Wam wszystko opowiem jeszcze raz, w sumie podsumuję koszty, które poniosłem przy budowie tej wiaty fotowoltaicznej. Jest tu 16 paneli, 290 W każdy, czyli jakieś 4700 moc zainstalowana, inwerter jednofazowy. No ale zacznijmy od początku, czyli od konstrukcji. Drewno na konstrukcję, czyli tutaj te krokwie, belki, na których są przymocowane panele i te tutaj te słupki, bez desek tych dookoła, bo deski miałem pozostałości po budowie i też troszkę dokupywałem potem. To koszt 700 zł. Jeśli chodzi o kątowniki, które są zabetonowane w ziemi, dokładnie mówiąc 6 sztuk tych kątowników, to koszt, już sprawdzę jeszcze sobie, to koszt 400 zł na złomie, także też pewnie dużo taniej niż gdyby to było kupowane w jakiejś hurtowni. Podbitka, którą tutaj widać, kosztowała 700 zł, aczkolwiek cała tutaj nie została wykorzystana. Częściowo zużyłem tam na budowę tego kurnika. Inwerter 4 kW wraz z tymi akcesoriami, puszkami, zabezpieczeniami, kablami połączeniowymi do paneli, złączkami kosztował 3750 zł. No i 16 sztuk paneli. 16 sztuk paneli kosztowało 7850 zł. Także jeśli to podsumujemy, to mamy łączną kwotę 13 700 zł za taką konstrukcję wraz z panelami. Wszystko pracuje. Także już mamy porównanie, że jest to prawie dwa razy taniej niż słabsza instalacja zamontowana na dachu, która według mnie jest bardziej problematyczna, jeśli chodzi o utrzymanie. Tutaj zawsze wszystko łatwiej jest naprawić. Jest to praktycznie na wysokości 2,5 do 4 metrów wysokości. No i teraz właśnie dzisiaj otrzymałem już dofinansowanie, te 5000 zł z programu rządowego Twój prąd, czy to mój prąd.
Od tej kwoty, jeśli odejmiemy tą kwotę i jeszcze odejmiemy kwotę ulgi termomodernizacyjnej, ponieważ ta instalacja jest wpięta pod ten stary budynek, także kwalifikuje się to na ulgę termomodernizacyjną, czyli 17% z tej kwoty można jeszcze odliczyć. To zostaje nam 7226 zł i to jest całościowy koszt, jaki poniosłem przy takiej instalacji. Zapraszam na kolejne dwa filmy, w których zaprezentuję projekty, w jakim w ostatnim czasie robiłem dla różnych klientów z Polski. Może jakieś 2 czy 3 projekty wiat, które już wyglądają troszkę lepiej, mają mniejszy kąt, są troszkę szersze, można powiedzieć, że bardziej funkcjonalne, można tam swobodnie parkować samochodem. Także zapraszam, może ktoś znajdzie coś dla siebie. Dzięki za oglądanie i do usłyszenia.